Siemano widzowie, tutaj Dami Clips z następnym odcinkiem, tym razem nie z FNAFa, tylko z Minecrafta. Jestem aktualnie na moim serwerze Minecraft z przyjaciółmi, czyli na OneBlocku. I dzisiaj um, będę wam pokazywał pluginy, które możecie używać na waszych, um, no na waszych serwerach, dla osób, które tworzą serwerów. Pewnie wiecie, że tworzenie serwera nie jest aż takie łatwe, ale też nie jest y, bardzo trudne, jak się rozumie wszystko. Więc ym, tworzę tą nową serię taką, gdzie będę pokazywał co jakiś czas jakieś pluginy, które można używać na swoim serwerze i pokażę, jak działają i ym, w jakich sytuacjach się je używa. Na ten odcinek ym, będę pokazywał, jak robić itemki specjalne albo eventówki. Ym, tak jak na innych serwerach, gdzie normalnie są eventówki, które na przykład dają tobie prędkość, ale przeciwnikowi dają na przykład spowolnienie, kiedy klikniesz prawy przycisk myszy i takie inne. To na początku ym, pokażę wam oczywiście wszystkie pluginy, które macie zainstalować. Będą one jakby linki w deskrypcji pod filmikiem. Dobra, no to zaczynajmy. To zobaczmy, czy wszystkie pluginy działają. Mamy tutaj mm, mamy te, które potrzebujemy. ItemEdit, ItemTag i N B T A P I. N B T A P I to plugin, ten plugin chyba akurat nie jest mocno potrzebny, ale wspomaga jakby w używaniu tych eventówek i takie. Więc jakby chyba są mniejsze szanse do tego, żeby jakby ta eventówka działała i to jakby mniejsze szanse, żeby była zepsuta i nie działała dla graczy. To zacznijmy od ItemEdit. Weźmy sobie jakiegoś klocka, na przykład możemy nawet wziąć Powiedzmy, że na przykład ten horus, jakby pęknięty horus, spopcornowany horus. ItemEdit i później możemy na przykład zmienić imię. Żeby zmienić kolor, to najpierw trzeba coś takiego zrobić. Ja na przykład chcę fioletowy, więc robię pięć. Później, żeby zgrubić tekst, to trzeba mieć L. Później piszemy to, co chcemy, czyli na przykład możemy powiedzieć, zrobić owoc lewitacji. Kurde. Lewitacji. I teraz mamy owoc lewitacji, ale no sam z siebie ten owoc wygląda na to, że no za bardzo nie wygląda jak coś takiego, jakby nie wygląda, nawet nie wiemy, co robi. Znaczy na pewno daje nam lewitację albo komuś, ale nie wiemy dokładnie jak i ym, jak długo i co ile sekund możemy używać, więc możemy dodać na przykład ym, jak jest to, to skasujemy i ItemEdit lore, czyli to będzie pod imieniem i dajemy add. Później w jas możemy zrobić jas jaśniejszy ten fioletowy, czyli pod D i mamy. Teraz na przykład możemy zrobić takie strzałki jako indyka indykację, ym, gdzie się zaczyna im, gdzie się zaczyna co, bo czasami y, będziesz musiał, musiał, musiała, y, musieli zapisać ten, jakby więcej niż jedną rzecz. Na przykład możemy powiedzieć, że ten owoc, a za chwilę zrobimy spację, ten owoc daje graczowi prędkość jeden, coś takiego. I teraz mamy, widzicie, mamy tutaj pokazane, ten owoc daje graczowi prędkość jeden. I możemy jeszcze dodać ten owoc, albo lepiej, przy przyciśnięciu prawego przycisku mysz, myszy Przeciwnik, najbliższy przeciwnik, najbliższy przeciwnik lewituje na dziesięć sekund. To jest taki przykład. Teraz mamy. I na przykład w innym kolorze, na przykład żółtym, możemy dać um, cooldown, że jakby poinformować gracza, co ile sekund um, jest ten cooldown. Pod E L to możemy powiedzieć um, cooldown na na przykład piętnaście albo nie, dwadzieścia sekund po użyciu. Za chwilę, źle to napisałem. Dobra, mamy. Czyli tak wygląda nasz owoc. Ten owoc daje graczowi prędkość, ym, robi, żeby przeciwnik latał przez dziesięć sekund i ma cooldown dwadzieścia sekund. Za chwilę poprawię szybko jedną rzecz, bo widzę, że zrobiłem błąd. Ym, możemy zrobić um, remove i na przykład trzy to będzie ten, co właśnie zapisaliśmy, ten cooldown. Ale też możemy zrobić last, żeby też usunęło to. I teraz widzicie, tego nie ma. Teraz tu zrobiłem taki błąd, że tutaj dodałem to kilka razy, zamiast tylko raz. Były, było sześć strzałek zamiast trzy. To teraz to poprawiliśmy. Ale można widzieć, że na przykład no nic nie robi ten owoc. Jakby mam go w ręce i co z tym owocem? No nic. No to czas to naprawić. I w, tutaj wkracza item tag. Um, mo tutaj możemy dać efekt i set. I tak jak mówiliśmy, prędkość jeden, czyli teraz kiedy będę trzymał ten item, to dostaję prędkość jeden.
Właśnie widać po samych particlesach, że znika i się pojawia. Nawet mój ekran się tak trochę zm- zmniejsza, czy bardziej zwiększa. <clears throat> Teraz możemy zrobić na przykład item tag, actions i tu mamy wszystko, co możemy zrobić. Tutaj mamy ile, to jest maksymalna ilość użyć i ile mamy użyć na tym itemku. Tutaj mamy minus jeden, czyli nieskończoność na jeden, czyli mamy jakby, mamy coś w tym stylu, e, coś w tym stylu i później nieskończoność. Coś w takim stylu. Um, o, akurat dołączył gracz serwera. To yy, ten. Tutaj yy, yy, tutaj musimy to naprawić. Item tag um, actions i możemy na przykład dać, że ogólnie jest nieskończoność. Nieskończoność na nieskończoność. Bo jeden na nieskończoność trochę słabo wygląda, to byśmy też to zmieniali, żeby jakby to nie wyglądało jakoś trochę tak głupio. Dobra. Jeszcze na przykład możemy dać ten cooldown ym, jako dwadzieścia sekund i żeby widzieć ten cooldown. Czyli teraz mamy ten cooldown i to wszystko. Możemy dodać akcję, czyli klikamy tutaj na dół i command as op. Możemy dać komendę, ale to jest dla takich luźniejszych komend i dla których gracze mają dostęp. To są komendy, które jakby tylko ludzie, na przykład admin, administracja ma ym, dostęp do tych komend i takie chcemy użyć, bo niektóre komendy, właśnie tak jak dawanie innym ludziom efekty ym, tymi eventówkami, to to jest jakby niedozwolone dla gracza i uwierzcie mi, bardzo trudno jest zrobić, żeby taką normalną komendę dać permisję graczowi, bo próbowałem i ogólnie zajęło mi to z dwie godziny i nawet nie doszłem nigdzie, nie udało się. Więc robimy command as op i na przykład bez ukośnika dajemy efekt, give, um, możemy dać E, jako że gracz, um, gracze. Później tu dajemy distance równy od dwóch do trz-, do dziesięciu na przykład, że, że minimalnie dwa bloki od nas, a maksymalnie dziesięć, żeby to nie było tak, że z drugiej strony mapy czy świata będą mogli do nas, ym, tym uży-, na to, to na nas używać. Dobra, albo zw-, zwiększę troszeczkę i tak jest teraz. To mamy to. I teraz, y, dajemy naszego, ym, jak to jest? Jak było lewitacja? Za chwilę. Y, sprawdzę szybko. Efekt. Give. Cliffs. Levitation. Dobra. To szybko oczywiście usunę to, co tutaj dałem. Dobra. I teraz Minecraft Levitation. I tu najpierw na ile sekund, a później jaka moc. Czyli mamy. Tutaj chyba możliwe, że mi poszło źle, bo coś tu nie jestem taki najlepszy w to. Możliwe, że tutaj właśnie dwa, dwa. Oj. No, widocznie działa. To na pewno. Nie wiem, no. O. Ale właśnie to jest właśnie tak, jak to działa. I możemy, ym, akurat nie pamiętam komendy na limit, ale na pewno, ym, napiszę w czacie. Dobra. Ym, to naprawię szybko to, bo tutaj jednak tylko może być tyle. A to może naprawię to do A, żeby to były gracze. A dobra, muszę to trzymać w ręce, zapomniałem. Teraz jeszcze naprawię to w taki sposób, żeby usunąć ten pierwszy. Więc teraz z tego co wiem, to powinno to działać. Ym, zobaczymy szybko na Actions, czy na pewno to jest ten, tak. I tu mamy, żeby pokazywało nam, kiedy mogę, możemy to znowu używać. Więc pójdziemy trochę daleko i zobaczymy. A, nie znaleziono żadnych gracz, jakby graczy. Możemy iść na przykład test na graczu. Szybko do niego się tepnę i O, działa. Widzicie? Napiszę mu tylko, żeby nie wiedział, o co chodzi. Znaczy, żeby wiedział, o co chodzi. No, widać, że gracz, no, trochę ma. Yy, dobra. Więc widocznie działa. Tutaj nie będzie działać przez to, że oczywiście żaden z tych N P C-ów nie jest graczem. Ale wiemy teraz, że to działa. Jeszcze wam pokażę przykład, ym, na przykład na innym itemku, jak chcemy na przykład dawać komuś trutkę czy coś w tym stylu. Jakby bez używania właśnie takiego, takiej mocki, że z komendą. Mm. To y, najpierw robimy ItemEdit, oczywiście tam dodajemy rename i tu na przykład dam dwa L kość trutki, czy coś w tym stylu. Widzicie, nawet akurat tak wyszło, że jest ten na zielono. Ym, dajemy lore ym, add dwa L przy ym, strzałki przy uderzeniu. Za chwilę, źle to napisałem. Gracza daję mu trutkę. Albo bardziej przy uderzeniu wroga. Bo to nie, to nie będzie działać tylko na graczy, to będzie działać na wszystkich. To teraz ym, robimy ItemEdit i tutaj właśnie to działa tak, że ym, jakby możemy tutaj właśnie dodać efekt, ym, efekty ym, takie, które działają dopiero ym, kiedy jakby uderzysz gracza. Czyli na przykład możemy dać właśnie tego, to, tego, a dobra, za chwilę.
To to chyba w attributes. No, to jest attributes. Um, poison. Level. Powiedzmy, że pięć i na czas dziesięć sekund. Czyli widzicie, piszę poison pięć na dziesięć sekund. I mamy ten właśnie itemek. Mamy tu świnkę, uderzymy. I ma trutkę na dziesięć sekund. I teraz ogólnie jest na strzała. I właśnie tak działają takie podstawowe eventówki. Oczywiście można jeszcze ym, jakby mocniejsze rzeczy robić z tym na pewno. Po prostu ja tu ym, pokazuję takie podstawy, y, które są jakby dla mnie są też zrozumiałe i dla was. Ym, więc tak ogółem to jest taka, taki tutorial na teraz, taki z właśnie item tag, item edit, item attribute i N B T A P I. I właśnie to właśnie robią te pluginy. Tutaj szybko schowam te rangi V I P, bo już nie chcę ich skasować. Więc to są te dwa, które właśnie zrobiliśmy. Em, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się przydał ten tutorial i że będziecie chcieć wi- widzieć więcej takich tutorialów. Bo wiecie, ja jestem ogólnie chętny pomóc, więc piszcie w komentarzach oczywiście, jak będziecie chcieć jakieś inne tutoriale. Dobra, miłego. Dziękuję. Pa!